Siemano, GreKu Here. W tym odcinku wam wrzucę klipy z poprzedniej sesji, wczorajszego odcinka kontynuację. Enjoy. Tu ptaszek, którego w sumie na hita zabiłem. Pokażę wam tego Stridera, tylko sobie... O kurwa, coś tam. Sobie poziom dodam. A, farming dwunastka, żeby używać bone meala. Właśnie. Idzie skąd. Jakiegoś Heart Crystal Shard. Czyli coś się z tego robi, ale nie mam pojęcia, co się z tego robi. U, rozdymkę mogę upiec. Co z tego jest? Zwykła ryba. Może być. Zawsze jedzonko. Też wam jednego nie powiedziałem, żeby nie stawiać piecyków w pomieszczeniu, w którym mieszkacie. Najlepiej jeszcze drzwi postawić, o ile mam drzwi tutaj, bo grzeje, po prostu grzeje głowę i możemy dostać hipertermii, czy jak to się tam nazywa po polsku. Dlatego jebnę sobie tutaj drzwi. O. I lecę teraz sobie na wyprawę. Widzimy się, jak coś znajdę ciekawego. O, z tych ośmiornic dropił, dropi surowa ośmiornica, więc jedzonko, więc kozak. Ja pozbijam te rudy, które tu zostawiłem wcześniej, żeby mi się tylko ten śmieć nie zrespił. On jest w stanie mnie zone-shotować praktycznie. No, ale znając mnie, i tak się zrespi. I złoto. Mamy to. Dobra, wchodzę do tego dungeonu. Zdechnę pewnie od razu. Miejsce coś czuję. Kurwa, ciemno tutaj. Jest zaklęty szkielet już. Gdzie jesteś tak czasie? Zdechł. O, pierdolę, przeżyłem. Kurwa, to są lampy, ja się bałem tego.
O kurwa. O kurwa. Skóra. Kości, nuggety. Biorę. Dwunasty building muszę mieć na to. A tu jest skrzyń. A ona jest... Więc coś tu było, coś się przepaliło. Teraz tego nie ma. To ktoś wziął. Najwidoczniej. Co ja mogę warzywko wziąć do domu? O, to już niebezpiecznie wygląda. Widzę spawner. Łucznicy. W teorii mogę ich pofarmić. Książki biorę, nawet nie czytam, biorę od razu. <laughs> Dobra, pierdolę ten spawner, wolę expa wziąć od razu niż zdechnąć przypadkiem. Dobra, wyleczyłem się plastrem. Lecę dalej patrzeć, co tutaj się kryje. Jest zejście jeszcze niżej. Co nie wróży dobrego nigdy. Nienawidzę schodzić w dół. Dobra, więc idę tam, gdzie jest woda. Tylko w którą stronę? Mam jakiś blok, żeby to kopać? Mam. Tu sobie na razie zabuduję. Pójdę tutaj. No i teraz się nie leje woda. Czyli jestem tutaj pod wodą. Wygląda, że w tym jeziorku obok, więc w sumie to mi nic nie daje. O! Pana trąbkę słyszałem. Nie toperza.
I tu też nic nie ma. Jeszcze druga strona, potem schodzę pod ziemię. O, mogę się napić, zajebiście. Teraz w tą stronę. Widzę ciasto, więc to będzie pewnie pułapka. I to nie jest pułapka. Ale glowstone'a biorę. Zostawiam ten kill of efficiency jeden, bo w sumie po co mi, jak mam żelazny. Fortuną. Będzie na diaksy w razie W. Albo na złoto, żelazo. W sumie kurwa mogę to wziąć na tę resztę, dobra. <laughs> Biorę to. To mi niepotrzebne. Ale to tylko zombie. Mam halabardę, więc mogę ich bić. To niezły chainmail. To to zatkać, zanim się zombie zrespi i nie zabije. Dobra. Zombie mogę trochę pozabijać. Ekspię tu trochę i do was wrócę. O kurwa. Muszę sobie przygotować już mieczyk. Z naprawą jest! O kurwa. Nieskończony miecz. Więc skąd on się kurwa wziął? I spawner się skończył. O! Nie wiedziałem, że coś takiego może się zdarzyć. To ciekawe. No, nie spodziewałem się. Dobra, to zabieram rzeczy i wracam do domu. Siedziałem tyle czasu w środku, że się aż dzień zrobił.
O, te ryby lubię zabijać. One mnie też. Ale ja je bardziej chyba. No, tam byłem. Kurwa, fajne, nie spodziewałem się czegoś takiego. O nie, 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 nie. Gdzie jakieś kółka napierdala? Ja tego nie zabiję. Tego mogę co najwyżej zabić. Ten jest opancerzony. Musiałbym mieć na niego młota. Bo jeden mu bije, kurwa. Ma pięćdziesiąt H P, więc dzięki. Nie dzisiaj. Dawaj, chwilka. Kozak. Jak mnie wyleczy, to ją zajebie po prostu. Albo i nie. Ucieka. Dupie ją mam. Wracam do domu z tym, co mam. Bo nie chcę zginąć, bo fajne itemy przytuliłem. O, life leak. Dobra. To już jej nie zabiję. Tu coś... Mięcho. Biorę. Nie wiem, co tam robiło mięcho, ale biorę. To może być śmierć. A ja nie chcę śmierci. W kolei. Poison mnie akurat nie rusza. Co to jest? Throwing axe. Faktycznie. Ale to jest one time use chyba. Zabił mnie. Wracam tam. Mu najebać. Kurwa, jeszcze noc się robi. Kurwa, nawet kilofem ci zajebie, tylko zdechnij. No nie da się go zabić.
A. No fajnie by było, jakby ten szkielet mnie zabił, tak. Trzeba zrobić tutaj przejście do domu. Jestem w domu, ale co tu kurwa creeper robi? Nie powinien mieć prawa się tu zrespić w ogóle. Ale spoko, jasne. If you say so. No i jest nas, jest krabik. Kurwa, korci mnie, żebym go zabił. A, nie, nie, nie. Chociaż... Jesteś chujowy, gościu. Jak mi w głowę zajebał, to już nie tak fajnie. Dobra, pierdolę to. Do domu. I skille. Co teraz dać sobie? Chyba defensa, żeby zrobić sobie ironowy armor. Mi się wydaje, że to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Zrobiłem zajebisty projekt drzwi. Nie chce mi się schodów naprawiać. Po prostu będą sobie tak. Tyle. Uporządkowałem sobie w miarę. Tutaj są najpotrzebniejsze takie rzeczy, takie ważne, których nie chcę stracić. Tam mam ekwipunek. Tu mam jakiś syf taki, nie wiem, losowy. Można złote jabłuszko zenchantowane zrobić. A zajebiście. To będzie tutaj trudno pewnie. Kiedyś na pewno zrobię. Cztery sztabki żelaza. Jeden redstone dust. I mamy kompas. Pokazuje kordy. To jest tak zajebiste. Teraz jeszcze item frame będę mógł zrobić i wjebać tam na przykład zegar i sobie powiesić, która jest godzina, żebym widział. Tylko nie mam złota jeszcze, żeby zrobić zegar. To kurwa za dźwięki.
Pochodnie się zgasiły, czyli jednak się wyczerpują. Dobrze mówiłem. Teraz trzeba je uzupełnić. No jednak. To nie zgasły jeszcze. Teraz pytanie, czy mogę zrobić plecak? Ile mam skóry? Mam sześć sztuk skóry. Raz, dwa. Kurwa, siedem potrzebuję. No ja pierdolę. Jednej skóry mi brakuje, nie wierzę. Nie wierzę. Zrobiłem sobie cegły, później z nich coś pobuduję. Żeby to jakoś wyglądało. Póki nie mam plecaka, to i tak tutaj muszę zostać, no bo nie przeniosę tylu rzeczy. A będę musiał najlepiej zrobić kilka plecaków, więc będę musiał się gdzieś wybrać na krótko. Albo w tamtej latającej wyspie coś znajdę. Jeszcze zobaczymy. Teraz pościnać drzewko, które zasadziłem. Ale się ścinają szybko tym żelaznym z Efficiency jeden. Albo jednak nie będę ścinał, bo z nich nie dropi nic innego, tylko patyki. Aha. O kurwa, te drzewa trochę rosną. Wziąłem trzydzieści mączki na jedno. Poleci z tego pewnie gówno drewno. To jest jedna sztuka, czyli nie było wyrośnięte. No i farma kurwa nie rośnie. O chuj tu chodzi. Kurwiam się na tą grę. To jest kurwa niemożliwe. Ile to tam leży? Żeby nie było, oczywiście trzcina też nie rośnie. Nie wiem kurwa dlaczego. Oprócz tego można ją zbierać i kłaść, ale nie rośnie, więc what's the point? I teraz nagle kurwa pszenica już urosła. To jedno. Nie rozumiem tego. I chuja, nie rozumiem. No i teraz mi rośnie coś tam. Pierdolę tą farmę. Tutaj dodaję sobie skilla, mam dwanaście w farmingu, mam sześć skill pointów. Tutaj dodam skilla, że mogę dropnąć jeszcze jedną pszenicę, zrywając dojrzałą już. Więc spoko. Bardzo dobre. Z racji tego, że tutaj tak rośnie, to To dobrze jest to mieć. sześć skill pointów mnie to kosztowało, czyli wszystko co miałem. Tutaj w ataku nic nie mogę, w defie jeszcze nic nie mogę. To będę musiał sobie wziąć. cztery punkty w building jeszcze wrzucić. Jeszcze trzy. I to. Szczęście zwiększone podczas łowienia. Jeszcze cztery w gathering. To też by się bardzo przydało. Złote narzędzia się po prostu naprawiają, więc teoretycznie mam mending. Naprawę w, w złotych narzędziach. Dla mnie spoko. Dobra, tutaj kończę odcinek. Porobiłem trochę co mogłem, pograłem w sumie z pięć czy cztery godziny łącznie. Ciężko jest cokolwiek zrobić, jeśli te noce są tak pojebane. Tyle jest rzeczy do zbierania, a jest ciężko je zbierać. Postaram się jakoś więcej zrobić e, akcji w następnym odcinku. Może mi się uda w końcu przenieść, porobić backpacki, poszukam tych krów, polecę gdzieś dalej. Najwyżej umrę i stracę wszystko. Zobaczymy. Trzymajcie się, heja nakleja.